Drodzy słuchacze, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Arystokraci. Na świecie są wojny, są trzęsienia ziemi, są wreszcie polityczne spory, jest Greenpeace. Wszystko to wzbudza w nas, arystokratach, jakieś odczucia. Chcemy się z wami, drodzy słuchacze, podzielić tym, co czujemy w związku z rozmaitymi wydarzeniami dziejącymi się na świecie. I po to właśnie powstali arystokraci.
Witajcie, drodzy słuchacze, nazywam się Mocny Bogdan, a jest ze mną dzisiaj Książę Małpinie.
Książę Małpin.
Powiedz mi, co nowego będzie w dzisiejszym odcinku.
W dzisiejszym odcinku mamy dla was, drodzy słuchacze, dwa zupełnie nowe działy. Po pierwsze będzie Biało na czarnym, czyli rozmowa Mocnego Bogdana i Bartłomieja Igły na tematy ważkie dla współczesnego społeczeństwa.
Niemniej ważkie tematy poruszać będzie Wilk i Książę Małpin w nowym, zupełnie nowym dziale, Butny i Butniejszy.
Zapowiada się niezwykły odcinek. Zapraszamy.
Zapraszamy. Widzisz, Bartłomieju, ostatnio pomyślałem sobie, że właściwie to dawanie łapówek powinno być legalne. I nie chodzi tu nawet o taką sprawę, że trudno jest temu zapobiegać czy z tym walczyć i to, czego nie jesteśmy w stanie zwalczyć, powinniśmy zalegalizować, bo ta logika jest wątpliwa. Chodzi o to, że prawo jest dla ludzi, a nie przeciw ludziom. I jeżeli ludzie od lat czy w sposób intuicyjny wyrażają swoją wdzięczność, czy po prostu załatwiają sprawy w ten sposób, to prawo powinno zostać napisane tak, żeby było zgodne ze zwyczajami danego społeczeństwa. I bo widzisz, wychodzę z takiego założenia, że jeżeli ludzie nie przestrzegają prawa, to nie ludzie są źli, tylko prawo jest złe, bo prawo służy do tego, żeby dopasować jakichś odszczepieńców do moralności ogółu, a w momencie, w którym... Ale to moralność ogółu powinna wyznaczać zachowanie, a nie jakieś abstrakcyjne prawo. I to prawo powinno być po prostu skodyfikowanymi zasadami, które wyznaje ogół społeczeństwa.
Wiesz, Bogdanie, to nie do końca jest tak, bo prawo jednak nie kodyfikuje tego, co ludzie robią, ale to, co ludzie uważają, że jest słuszne, tak? Większość ludzi unika podatków, ale jednak jakby im się stara się unikać podatków, ale jednak jakby im się powiedziało, że nie będzie podatków w ogóle, to by się oburzyli, tak? No i tutaj jest tak samo. Większość, no nawet nie większość, wydaje mi się, że to się teraz zmienia, ale ludzie dają łapówki, mimo że uważają, że łapówki są złe.
Jesteś pewien, Bartłomieju? Jesteś pewien, że gdyby nigdy nie było w ogóle ukutego prawnie terminu łapówka, przecież to można nazwać dowodem wdzięczności, czy podarkiem w zamian za przychylne ustosunkowanie się do sprawy. Jesteś pewien, że gdyby to tak nazwać, ludzie byliby przeciwni? Ludzie mają wewnętrzną potrzebę podziękowania osobie, która załatwiła za nich sprawę, albo nie jestem wcale przekonany, że ludzie by to tak jednoznacznie potępiali.
No tak, ale to w pewien sposób wypacza zupełnie sposób działania państwa, bo jeśli ja jestem w stanie kupić butelkę wódki, dać ją jakiemuś urzędnikowi i załatwić swoją sprawę 2 tygodnie wcześniej, a jakaś osoba, która nie ma tych pieniędzy, nie jest w stanie kupić tej butelki wódki, nie może tego zrobić, to narusza zasadę równości wobec prawa, tak? No i o ile to naruszenie jest jeszcze dosyć drobne, bo tam poczekanie 2 tygodnie, aż coś się załatwi, nie jest jakieś straszne, to przecież to otwiera drogę do dużo, dużo poważniejszych naruszeń w przyszłości.
No ale Bartłomieju, po prostu inaczej zdefiniujmy w takim razie uczciwego urzędnika. Niech uczciwym urzędnikiem nie będzie, czy etycznie zachowującym się urzędnikiem nie będzie urzędnik, który nie bierze łapówek, bo normalne jest to, czy jest wbrew naturze ludzkiej, czy naturze Polaka jest nie podziękować za...
No tak, nie, ja rozumiem, ale będzie zupełnie nie do ocenienia, czy urzędnik wziął łapówkę w zamian za zrobienie czegoś szybciej specjalnie dla tej jednej osoby, czy załatwienie czegoś dla jakiejś osoby, czy po prostu dobrze wykonywał swoją pracę i ktoś mu chciał za to podziękować, tak? Będzie absolutnie dużo trudniej ocenić, czy ludzie są uczciwi, czy nie.
Skoro nie możemy stwierdzić w takim razie, Bartłomieju, czy ten człowiek jest uczciwy, czy nie, to załóżmy, że ten człowiek jest uczciwy, bo w końcu to jest jedna z zasad, na których opiera się nasz system prawny. Widzisz, mi trochę nie o to chodziło w całym tym temacie. Chodziło mi o to, że za dużo rzeczy w naszym świecie wymyka się nam spod kontroli. Zbyt dużo takich konstruktów jak prawo właśnie, jak język, które początkowo były stworzone po to, żeby służyć ludziom, nagle Ludzie są przekonani, że stają się niewolnikami i jakby nawet nie zauważają, że powinno być odwrotnie, tak? Ludzie...
No tu się muszę z tobą zgodzić właściwie, bo też mi się wydaje, że prawo zaczyna wkraczać w dziedziny życia, które dla prawa zupełnie nie powinny być dostępne, tak? Bo ja właściwie jestem zwolennikiem takiego prawa takiego stróża nocnego, które ma chronić obywateli, a nie dopłacać do zbiorów rolników, czy mówić mi, że jak będę miał dwójkę dzieci, to dostanę trochę pieniędzy, a jak będę miał trójkę, to dostanę jeszcze więcej pieniędzy. Jak tak będę robił te dzieci, to będę dostał mnóstwo pieniędzy, bo państwo będzie mi płaciło.
Widzisz, no i to zjawisko tak naprawdę też nie tylko widać na przykładzie prawa, też na przykładzie na przykład języka. Ci wszyscy puryści językowi, którzy się nagle pojawiają i zaczynają się oburzać, że ludzie używają niepoprawnej polszczyzny, czy że polszczyzna zaczyna się degenerować i zaczynają się pojawiać jakieś dziwne wyrazy, które im się nie podobają, zapominają, że na przykład, że język tak samo jak prawo został stworzony przez ludzi i dla ludzi. I jeżeli dojdziemy w pewnym momencie naszej ewolucji do momentu, w którym ludzie będą się porozumiewać 20 wyrazami wyrażającymi tylko ich najprostsze potrzeby, to znaczy, że taki język jest ludziom potrzebny i tak samo chciałbym, żeby ludzie mieli prawo takie, jakie jest im potrzebne, a nie takie, jak ktoś napisał z jakichś własnych, prywatnych przyczyn ideowych, czy nie wiem jeszcze jakich religijnych. Chciałbym, żeby konstrukty, które zostały stworzone przez ludzi, służyły ludziom, a nie miały ludzi jako niewolników.
No muszę się z tobą zgodzić, Bogdanie, ale nadal mam wrażenie, że skoro już jesteśmy w takim silnie skodyfikowanym systemie, to pozwolenie na istnienie łapówek miałoby więcej złych konsekwencji niż dobrych. To znaczy taki silnie skodyfikowany system, który pozwala na istnienie łapówek, byłby dużo gorszy od systemu, w którym łapówki są niedozwolone.